Hej, cześć, witajcie, jestem Kuczi, zapraszam na kolejny odcinek serii Zagrajmy w Need for Speed Most Wanted. Co my tam mamy na czarnej liście? Webstera. Ile wyścigów? Aż dwa pokonane, no dobrze. To weźmiemy sobie okrążenia z największym prawdopodobieństwem na pościg. Bo czemu by nie? Bo czemu by nie? Może się pościgamy po prostu z policją i fajnie będzie. Ej, no powiem wam, że odważnie tutaj widzę. Grande Punto. Przy takich furach i to jeszcze wygrywa <laughs> ten typ. Wow. No, szacunek. Ciekawe, ile musiał pieniędzy włożyć w tuning, że ten samochód tak odstaje od supercarów. On wyciągnął wszystkie siedzenia, wszystko z bagażnika i sam ma same te butle z nitrem. Inaczej tego inaczej nie ma opcji.
Rosewood District. Multiple vehicles moving at a high rate of speed were just seen westbound past the bus station. Unit to clear and start up.
No zawsze się trafić musi na zakręcie. Dobra, tu już pitu pitu.
Stand by for vehicle description. We're having a hard time with our translator.
Oj, zaraz będzie. Czy tylko postraszyli? Dobra, świetny zakręt. A, to są dwa okrążenia. No to nie, no to na pewno nas będą ścigać. Już myślałem, że sobie odpuściła policja. A ja rozumiem, że skoro jest duże prawdopodobieństwo na to, że będzie nas policja gonić, to znaczy, że tutaj ci cywile, tak, dzwonią. No słuchajcie, tutaj jakiś wyścig uliczny. Może przyjedźcie. Zawinąć gostków. No bo innego wyjaśnienia nie mam. Raczej żaden pieszy. <laughs> Dobra. I drugie okrążenie. Czy gościu się nazywa Tencent? Czy to jakiś potomek 50 Centa? Nieźle. W ogóle też ciekawy pomysł na ksywkę. 50 groszy. O, jest i on znowu co jest? Ja mam pierwszy poziom? Aha, Boże, no przecież, że mam pierwszy poziom. Nowy samochód. Nowy kolor, nowe wszystko. Zapomniałem całkiem. I ja już chciałem w niego tu uderzyć. Tak z przyzwyczajenia.
Uwielbiam to, że nieważne jak stuningujesz furę, jak szybką furę masz, <laughs> te samochody policyjne z pierwszego, można powiedzieć, poziomu i tak cię dogonią.
Copy, Delta 14. Units have detailed and are en
To jest tak śmiesznie to zrobione. Jep. Dobra, tam się ścigamy, nie będę ich obijał, bo to się i tak nie liczy. I przykleił się do ulicy. Ciekawy jestem, czy ten Tencent to jest właściciel tego puncioka.
3-2. Please update your situation.
No bo on tam, widzę, równo jedzie z policją. Także policja nam aż go zasłania. Żeby się nie skończyło tak, że nagle ten Tencent odwinie jakiś numer, wyłoni się i poleci. A nie, on jest na razie tam z tyłu jeszcze, ale już tylko 80 metrów za nimi. W sensie za mną. Dobra, już bezpiecznie. No to czas na zabawę. Co? Ojejku, tylko 5 policji? Co ja muszę zrobić? Uciec w 2 minuty. Ty, to by była dobra opcja teraz w sumie. Próbujemy, próbujemy. Dobra, zatrzymajmy się tutaj. Jest tu gdzieś jakiś ten? Holender, on jedzie stamtąd.
Units on the pursuit call. Suspect was last seen heading north.
Czekajcie. Kurczę, no skąd on się tu wziął? To jest oszukaństwo. Największe na świecie. Jo, jeszcze nagle drugi. O, jo, co jeszcze? Ale mnie zdenerwowali teraz. No i jak mnie podminowali. Dobra, tutaj z tą góry. No to śmigamy szybko. Aha. Już ich nie ma. Dobra, skitrajmy się tutaj, może nie będzie.
Units be advised, suspect was last seen heading northbound through the Camden Tunnel.
No jak ładnie. Nawet minutkę się udało uciec.
Supervisor indicates he wants a quadrant set up east of the suspects. Consider call.
Elegancko.
To był jedyny taki kamień, co? Bo te, mam wrażenie, te uciec poniżej to jest zawsze najtrudniejsze. Ile tych kolczatek? 6 aż. Dobra, co mamy jeszcze na maksa? Brameczki. Jedziemy. Dzisiaj jest odcinek pod tytułem normalnie Byle się naciąć. Byle się naciąć na bagiety. No, będziemy sobie jechać po autostradce. Zobaczymy, czy ile wyciągniemy z tego. No, to taki zakręt ostry, to już muszę hamować. Dajcie tutaj jakąś prostą, fajną. Chciałbym przetestować nasze Lambo. No, już do miasta wjechaliśmy, to można zapomnieć. Ale w ogóle mam wrażenie, może nie koniecznie Gallardo, ale jakieś takie w tamtych czasach Lambo zdarzyło mi się w tym kolorze zobaczyć na ulicy. No to powiem wam, że nie dość, że to samo to auto, nawet jakby było czarne, to przyciąga uwagę, że <clears throat> hej, <clears throat> swoim kształtem i designem. No to w takim kolorze to już w ogóle z kilometra widać. Może uda się podczas jakiegoś pościgu, żeby wykrzesać maksa z tego silnika.
Attention Channel 2, we just received a report of a speeding vehicle northbound through the Camden Tunnel. I need a unit to clear and head up that way.
Ciekawi mnie, czy on ma tylko 6 biegów, czy 7.
If you can stand by for vehicle description, we got no make or model at this time.
Nie pamiętam, jak w tamtych czasach to było. Teraz to te samochody mają z 10 nawet biegów. Albo w ogóle bezstopniową skrzynię biegów.
I'm clear that call now. I can check your 911 report.
Także trochę się pozmieniały czasy. Kiedyś 5 biegów. 5 to już nowoczesne samochody. 4. 4 biegi wystarczały i tyle. Dobra, co? Idziemy. Nie, no chyba nie uderzę w ten. W tą ścianę. No wiecie, o co chodzi.
Pędzimy na łeb, na szyję. Dobra, dobra, ty hamuj. O, hamulce też ma niezłe. Tu, wszystko ściąłem, co miałem po drodze. Wszystko. Panowie policjanty? A jak się załącza... A nie, chyba nie zdążę. Chciałem zobaczyć, jak się załącza właśnie to, będąc na spowolnieniu.
Yeah, I've caught up to that reported party. He's definitely code 6.
Boże, którędy ja pojechałem?
Code 3, code 3.
Znowu jakiś... Co jest?
Units on the pursuit. For your information, vehicle was last seen eastbound on Camden Tunnel Road.
Czekajcie. Żebym ja tu się nie pogubił zaraz.
Quantity to be
No okej. Wróciłem na trasę i to już meta zaraz. Więc kurde, skubańcy nas przed metą cofnęli, no. Ale to dobrze, tak miało być. Dobra. Rypnijmy w to, żeby było fajne zdjęcie. <laughs> I teraz uciekamy. Znaczy uciekamy, no. Robimy, nie? Robimy jakieś kamienie. Co ja muszę zrobić? Notowania. Boom. A nie, to są te. O panie drogi. O. Gościu! No co tu się wydarzyło? Taksówkarz nam przeciwko nam. Holender, nie zdjąłem tego. Dobra, musimy robić jak najwięcej zniszczeń, a najwięcej zniszczeń wydaje mi się, że te trójkąty też powodują. O, już drugi? Szybko. Dobra, to jedziemy tutaj. Proszę o wybaczenie, panowie budowlańcy, będziecie musieli to postawić jeszcze raz. Betonowe słupki, dobra. Chyba trochę przegiąłem. Muszę go gonić teraz, bo został jeden. A nie, skubaniutki. Dobra, wymienili się.
4 Delta 21. I'm clearing units right now.
Dobra, ścinamy wszystko na drodze naszej, co się tylko da.
A couple minutes from your 20. Hang on. Bravo 27, I'm north of the chase and closing in. I'll be waiting for him down the road.
Głupio będzie chyba, co? Jak teraz tego się pozbędę? O drogi panie! Nie miałem robić tego.
I copy that. Suspect is in custody.
Nie miałem resetować.
Repeat, suspect in custody.
Ale się wpakowałem w takie miejsce, że nie było już innej opcji chyba.
SIU members en route requesting you hold the suspect.
No dobrze, trudno. <clears throat> Dobra, idziemy dalej. Na szczęście nie udało się jeszcze żadnego kamienia zrobić. Dobra, weźmy sobie fotoradary. No, jakbym już miał 3 kamienie i takie coś odwalił, to byłoby przykro. Ale kto tam taką szparę wymyślił? Co za świry. Uprzykrzyło mi to? A i niepotrzebnie uderzyłem w to coś. Dobra, 202. Słaba przewaga.
Attention all units. Attention all units. A vehicle moving at a high rate of speed was just seen northbound through the Valley interchange. I need a unit to clear and head up that way.
Czemu mówisz jeden o jednym samochodzie?
More details, my screen's blank.
Powiedz liczbie mnogiej, co? No ja nie jestem tu sam.
Suspect is in a green Lamborghini.
Okej, jeszcze policja akurat przed fotoradarem, naprawdę. Dobra. Ze wszystkim sobie poradzimy.
I'm pulling up on him now. He's taking off, code 3 chase.
Jesteśmy w połowie.
Suspect heading south towards River Stadium. I'm gonna need some code 3 cover. Nothing seems to be working.
A ten poziom poszukiwań też się zapisuje
Copy, Echo 22. I've got ground units clearing up and en route.
dopiero jak uciekniemy?
Got a lot of power, vehicle's pulling away, but I'll advise pursuit.
<clears throat> I on się resetuje przy złapaniu? No cholipka jasna, no przecież to ja będę 3 tygodnie robić jak od pierwszego poziomu. O, szlak, jeszcze spadłem na drugie miejsce.
Stand by, I might have lost him.
Dobra.
Got close distance. I'm holding on to 6.
Uf, awansowałem. Na szczęście. No i meta. Dobra, to się pobawimy przynajmniej na autostradzie z chłopakami. Jeb.
All right, let's get in front of him and run a block. All units, don't let him by you.
Kolczatki. Do czwartego poziomu będę musiał czekać. No, szlak. Czekajcie, czy to jest autostrada, czy ja zaraz do jakiegoś miasta znowu wjadę?
Copy, 1 Echo 22.
Nie, autostrada. Dobra.
I'm clearing units right now.
No to co, wypróbujmy nasze autko, ile fabryka dała. A tutaj jesteśmy, dobra, to już wiem. Naprawdę 283 i on się już poci?
Requesting 1073. I can't get this guy to slow down. Bravo 2-1.
Czemu on nie może zmienić biegu?
1023 with the pursuit, assuming control.
Powiem wam, że odczucia z jazdy to mam bardziej, jakby to było 200 mil na godzinę, a nie 200 km na godzinę. A jaka beka? Oni się sami rozwalili, czy co? O nie! Jak pru, następny. Dobra, to rozwalamy. 2,5 minuty do tego, do wsparcia.
2-1. Can you advise on your situation?
Struggling to stay with him. Code 6 causing a lot of problems.
Oj, to trochę potrwa. Jep. To nabijamy kaskę w takim razie. A drzewka ile dają? Jakieś grosze. No nie, został tylko jeden. Ale na drugim poziomie już przynajmniej. Notowania szybciej będą leciały. No tak.
All pursuit units, keep pushing up to us. We got a 1073 blocked off here.
Zapomniałem, że już od drugiego poziomu są blokady. <clears throat>
We're still code 3. Cover is down. Cover is down. I need more backup.
Your cover is code 3. Last update, they're a few miles out. 30 seconds.
Piękna sprawa. O nie, jedzie znowu ten wariacik.
Yes, 2-4.
Śmiesznie, że on je zapamiętuje.
Units wait just ahead of your pursuit.
Nie!
Can you confirm?
Nie!
We are authorized to use any means available for this guy? I lost him.
No jak mogłeś mnie zgubić? Jechałeś za mną.
Units be advised, suspect was last seen eastbound through the stadium interchange.
Pajacu jeden.
10-block radius on a quadrant has been authorized by supervisor. Details will be provided on your screen.
No nie wierzę, no.
10-4 dispatch, Charlie 2-4 requesting air support. This is a big
No szybko, chodźcie tutaj. O rany, i uciekłem.
Charlie 2-4 dispatch, we got evidence of a possible 1050 here. We're going to shift our quadrant north. He may have slipped by us.
Tragedia. O!
Units can clear this call.
Chyba uprzykrzyłem komuś życie.
Patrols are in effect.
No trudno, dobra, no to jedziemy następny wyścig po prostu. Tyle. Ua, czwóreczka. Ze Szwecji? No proszę.
Jaki światowy tutaj przyjechał. No to podejrzewam, że w Ameryce jest. Jak wszystko, co jest stworzone przez Amerykanów. Znowu to miejsce. No to jest tak nieszczęsne miejsce dla mnie, że hej. Dobra. Alan. Podejrzewam, że to ten przede mną. Dobra. 321. 328. No jest na razie nowy rekord prędkości. Nie jechałem jeszcze tyle żadnym samochodem w tej grze. W sensie na tym let's playu, bo nie pamiętam, czy kiedykolwiek jechałem szybciej, ale być może. Potter! Harry się z nami ściga! Jezu, na miotle on leci. Utala! No to niezła magia się tu odwaliła. Okej. Nie dać się tutaj spowolnić teraz przed tym fotoradarkiem. O, ale tutaj ciasno było. Jedziemy pod prąd. Jolo. Weź. Dziduj mi Mustang stąd, dobra? Następny. Nieźle. Już się boję spojrzeć. Okej. Jakąś tam przewagę jeszcze mamy. Nawet tam Mustang pomaga. Boże, jaki on jest kochany. <laughs> Czy ja przejechałem pod tym szlabanem? Czy mi się wydawało? Zalety niskich samochodów. Nie trzeba płacić za wjazd na parking strzeżony. Przejedziesz pod szlabanem. Yeah. Dobra, z taką szybą chyba mogą dowód rejestracyjny zabrać, także nie powinienem tak jeździć.
Rosewood District. Multiple 911 calls are being received.
O, ale wyleciał w kosmos. Dobrze. No to co? To jeszcze jedne aparatki sobie możemy tutaj strzelić. Miejmy nadzieję, że nie będzie nas policja gonić, bo to wtedy będzie lipa. Muszę mi szybko uciec. Dobra, od razu na początku taki ostry zakrętasek. No to Porsche. Jak to jest, że oni już mają to Porsche, a ja dopiero przy trzecim, po pokonaniu chyba trzeciego dopiero mogę sobie je kupić. Powinno być tak, że wszystkie samochody są dostępne, ale mają jakąś zaporową cenę, tak?
Ty, muzyka z Undergrounda. A to nie wiedziałem nawet, że tutaj jest. O Jezu, jak się zakręciłem. No właśnie, i mieć taką zaporową cenę tych samochodów, że jesteśmy w stanie tylko i wyłącznie tę kwotę uzbierać właśnie na danym poziomie tutaj rozgrywek. Nie, że to jest zablokowane. No bo czemu to jest zablokowane? Głupio mają to zrobione. W sensie tak mało realistycznie. Uff. Udało się na tym zakręcie jeszcze złapać fotoradar jakąkolwiek prędkością. No nawet kolegom się nie udało mnie pobić. Jestem w szoku. No to nie był jakiś niesamowity wyczyn. Ale w ogóle jakoś tak daleko, daleko ode mnie są. Podejrzane. Coś tu się dzieje dziwnego. Okej. Ciutko. Ładnie. Wciąż jestem liderem. Kurczę, 200 km na godzinę? Nie, dobra. Już ktoś przejechał. Myślałem, że aż taki pogrom zrobiłem. Dobra, 85% za nami. A! <laughs> Zamyśliłem się. No to tu będzie słaby wynik. Ale dojeżdżamy jako pierwsi na metę. Patrzcie, jak nagle nas nadgonił. Cwaniaczek jeden. No i zwycięstwo. Dobra, jeszcze już mamy zaliczoną wystarczającą ilość wyścigów, ale wydaje mi się, że jeszcze byśmy mogli sobie coś walnąć. Dobra, to pojedźmy te. Nic nie widzę! Zgaś światło. No, a aż mi się przypomniało, jak powiedziałem, trzeci Harry Potter, bo teraz akurat w Multikinie jest wakacyjny jakiś event, w którym puszczają co tydzień Harry'ego. Mówię, no nie mogę tego ominąć. Razem z moją żoną sobie chodzimy co tydzień do kina teraz.
Na Harry'ego. I właśnie ostatnio była trzecia część. Była ta scena, w której Snape capnął Harry'ego na tym, Boże, na korytarzu. Jak sobie z mapą Huncwotów popierdzielał. I obraz do niego. Głuchy jesteś? Zgaś to światło. Co zawsze mi się to będzie przypominać z tym. Także taki off-topic. W ogóle dla mnie fenomen Harry'ego Pottera to jest niesamowita rzecz. Podejrzewam, że wielu, wielu albo nawet nie oglądało, nie lubi, nie ma zamiaru, tym bardziej już książek nie lubi. Ale dla mnie to też jest część mojego dzieciństwa i zawsze będę chętnie do tego wracać. Tak jak dla niektórych mogą to być Gwiezdne Wojny, albo Star Trek, albo jakieś inne ponadczasowe dzieła. Dla mnie to jest w ogóle niesamowite, jak to jest możliwe, że w tamtych czasach, czy to właśnie Władca Pierścieni, Harry Potter, albo właśnie Gwiezdne Wojny, to wszystko wyglądało dużo bardziej realistycznie niż teraz. Teraz jak się idzie do kina i się ogląda te nowe produkcje, które aż ociekają tymi efektami wszystkimi, co jest tam zrobione przy użyciu CGI, no to normalnie widać ten komputer. A biorąc pod uwagę, kiedy zostały stworzone właśnie na przykład Władca Pierścienia, nie wiem, to wszystko wygląda jakoś tak inaczej. Nie wiem, podejrzewam, że inną metodą to robili, no ale ta metoda pewnie była dużo droższa albo bardziej czasochłonna. Teraz po prostu korzystają z komputerów i idą troszkę na skróty. Ale naprawdę źle to wygląda. Źle to wygląda. Jak oglądałem drugiego Aquamana, to ja się po prostu łapałem za głowę. Pierwszy był taki fajny, fajne efekty, fajnie to wszystko wyglądało. No w drugim po prostu było czuć ten komputer na każdym kroku. No obrzydliwość. No nie dało się tego oglądać po prostu. Dramat. Dlatego no coś ta kinematografia poszła nie tę stronę, co powinna. I to też nie mówię o takich, wiecie, filmach, które mają niski budżet. Ja tu mówię o produkcjach na przykład Marvela, tak? Albo DC, no bo Aquaman akurat jest DC.
No to, no kto jak kto, ale oni chyba mają pieniądze, żeby zrobić jakieś fajne filmy. Więc bardzo mnie to zastanawia. Jeb. Rozpierducha. Piękna.
Patrol members.
Dobrze, moi drodzy. Niestety, ale czas dobiega końca. Sam chętnie bym to ponagrywał odcinki po 2 godziny, ale nie jest to możliwe. Także dziękuję za dzisiaj. Do zobaczenia w następnym. Trzymajcie się ciepło. Na razie.